Cześć!
Siema.
Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, jak zrobić swojego pierwszego jiga. W poprzednich filmach pokazywaliśmy Wam ich zastosowanie, chwaliliśmy ich skuteczność, więc stwierdziliśmy, że chyba najwyższa pora pokazać Wam, jak własnoręcznie zrobić tą przynętę. Jednego z nich zrobi Adaś, drugiego ja. To będą takie dwie proste propozycje na dzień dobry. Jedna będzie zrobiona na główce jigowej ze względu na łatwiejszą dostępność tego towaru, a drugą zrobię ja na główce tungstenowej z hakiem muchowym bezzadziorowym. I postaramy Wam się pokazać takie dwa popularne i skuteczne wzory.
No i co więcej, jeżeli chodzi o, o te przynęty, które będziemy Wam pokazywać w tej chwili, to tak jak już wcześniej w innych filmach wspomniałem, że to są przynęty bardzo skuteczne i myślę, że dość prosto je zrobić. A my tutaj akurat w tym momencie bardzo, bardzo dużo mamy tych materiałów, jak widzicie, ale tak naprawdę to wszystko nie będzie potrzebne. Może to, to po prostu kiedyś tam w przyszłości, jak będziemy Wam coś więcej pokazywać, to może użyjemy tego. Tak naprawdę tych materiałów w tym momencie nie będziemy aż tyle potrzebowali.
Jak będziemy robić danego jiga, po prostu pokażemy Wam, co jest Wam potrzebne.
Dokładnie. Na pewno jeżeli chodzi o tą wersję jiga, którą ja Wam teraz zaprezentuję, będą potrzebne główki jigowe, takie gdzieś w granicach jednego grama, półtorej grama, dwóch gramów, w zależności od tego, jak głęboko będziecie mieli zamiar łowić. To są standardowe główki jigowe Mustada, razem z hakami Mustada. Myślę, że w porządku w miarę i dość, dość dobrze się robi te jigi na nich. I, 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 i to też w miarę dobre haki są, nie? Co jeszcze będzie nam potrzebne? Na pewno będzie nam potrzebna nić do zawiązania. Tutaj już mam nić włożoną w nawijarkę. O, jest taka typowa nawijarka muchowa, pewnie jaką gdzieś tam żeście się spotkali, czy na filmach, czy gdzieś.
To jest koszt sześć siedem złotych.
Dość, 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 dość prosta sprawa. Jeżeli chodzi o nici do robienia jigów, to na pewno jakoś bardzo dużo tych nici nie będzie Wam potrzebne, bo generalnie jeżeli chodzi...
Z założenia powinno się dostosowywać kolor nici do koloru jiga, ale jeżeli zrobicie to innym, to naprawdę nic się nie dzieje.
Dokładnie, dokładnie. Nie ma problemu.
Jedyne, co warto by zaznaczyć, to to, że spotkacie wiele, że tak powiem, grubości tej nici i zdecydowanie na początek lepsze są grubsze nicie, gdyż będą Wam się rzadziej rwały. My tu mamy taką nić opisaną e, nazwą Big Fly, czyli po prostu jest dedykowana do robienia dużych much.
Tak, tak. No i do jigów myślę, że się będzie bardzo dobrze nadawać. Jest grubsza, łatwiej się nią po prostu posługiwać.
Wybacza nasze błędy, gdzie nie wiem, gdzie zbyt byśmy naciągnęli, czy źle zawiązali węzeł, ona się tak łatwo nie urwie.
Tak. Jeśli chodzi o kolory, to myślę, że tak jak Michał tutaj powiedział, że dobierajcie raczej kolory tych nici do koloru robionej przynęty, żeby, żeby specjalnie tam lepszy efekt, tak po prostu lepiej to wygląda.
Wtedy jest lepszy efekt, no.
Co jeszcze będzie potrzebne? Na pewno będzie nam potrzebny materiał do wykonania tego. Czyli my w tej chwili tutaj będziemy używać piór marabuta, czyli generalnie to się tak nazywa, znaczy to się tak określa, ale to jest po prostu puch indyczy farbowany, który łat-, bardzo łatwo gdzieś tam będziecie mogli dostać w sklepie, czy na internecie, czy w jakimś sklepie z materiałami muchowymi.
Farbowany.
Myślę, że to nie jest problem. Mniej więcej tak te pióra wyglądają. To ja akurat będę pokazywał wersję taką, takiej czarnej pijawki i dlatego Wam pokazuję te czarne pióra.
To jest tak zwany black marabut.
Ale możecie, dokładnie, możecie, możecie te, te kolory dostać praktycznie w każdej, w każdym kolorze, nie ma, nie ma z tym większego problemu. Co jeszcze? No fajną sprawą jest, jakbyście mieli jeszcze po prostu do dyspozycji jakieś nożyczki, żeby ostre, no dość ostre, żeby po prostu obciąć, poobcinać pióra, obciąć nić i tak dalej.
Ostre.
Na pewno będzie potrzebne imad-, imadełko do po prostu do przytrzymania te, tego wszystkiego, bo raczej w palcach tego nie zrobicie. My tutaj mamy takie w miarę proste imadło też, które nie jest, myślę, taka podstawowa wersja, które myślę, że jest na tyle w porządku, że do robienia jigów na pewno wystarczy.
To jest taka podstawowa wersja, aczkolwiek
Jeżeli ktoś tam by się bardziej zagłębiał, robił muchy i tak dalej, to mogłoby się przydać troszeczkę lepsze, ale w tym momencie do robienia jigów w zupełności wystarczy. Myślę, że to jest w miarę budżetowe też, nie wiem w jakich granicach.
Najt-, najtańsze imadełko możecie kupić za jakieś tam dwadzieścia trzydzieści złotych. To już kosztuje tak mniej więcej pięćdziesiąt pięć.
Tak, tak. Ale to dalej nie jest jakiś tam koszt, wiesz.
Ale to już ma taką samo zaciskające się szczęki i generalnie ma, jest dużo lepszej jakości. To jest, że tak powiem, najtańsze dobre imadełko, jakie tam można nabyć.
No naprawdę, naprawdę jest w porządku i tak jak mówię, jeżeli wydacie te pięćdziesiąt złotych na imadło, a będziecie mieli zamiar się w to bawić i robić jigi, czy tam w przyszłości muchy, to na pewno to się Wam przyda i Wam zostanie, nie?
To jest całkiem żywotna rzecz, szybko się nie zużywa.
Tak, dokładnie. Do zrobienia dzisiejszego jiga będzie nam jeszcze potrzebna taka lametka. To jest coś, po prostu mm, to będziemy robić tym tak jakby segmentację jiga, nie? Jig to generalnie jest imitacja powiedzmy jakichś bezkręgowców, pijawek i tak dalej, czy owadów, nie? Więc, więc, więc po prostu bardzo fajnie jest zastosować taką segmentację. Ja tu taką, taką jakąś tam w kolorze takim, to jest jakiś taki kristal, nie? Taką lametkę będę stosował do zrobienia tego jiga. I generalnie będą nam potrzebne fla-, flasze, flesze, przepraszam. Flesze są to takie materiały, które stosujemy do uatrakcyjnienia po prostu naszych przynęt. Są...
Jeżeli macie włosy anielskie z choinki i swobodnie mogą...
Bardzo swobodnie możecie tego użyć. Generalnie ja, my tutaj, znaczy nie wiem, nie wiem jak po prostu u Was się to będzie sprawdzać, ale my na naszej wodzie, ja tego flesza stosuję bardzo mało. Przy czystej wodzie i tak dalej myślę, że za bardzo też nie ma co z tym fleszem przesadzać, bo w takiej finalnej wersji, jeżeli za dużo go zastosujemy, wydaje mi się, że to bardziej będzie płoszyć rybę niż przyciągać. Raczej takie delikatne akcenty z tego flesza.
I generalnie to już będzie chyba wszystko, co będzie nam potrzebne do zrobienia tego jiga. Ja nie będę dłużej przeciągał, tylko <laughs> może zacznę coś działać. Zobaczcie, bierzemy taką... Aha, nie powiedziałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy, że bardzo dobrą sprawą jest ogólnie malowanie główek. Tutaj mamy już wcześniej pomalowaną główkę, nie?
Tak, malujemy je najczęściej czym? Lakierami do paznokci.
Lakier do paznokci po prostu nie jest może...
Jest to umiarkowanie trwałe.
Dokładnie, ale wiesz, można to na szybko zrobić, nie, nie...
Można pomalować proszkowo, ale
Tak, ale to, to nie ma, to nie ma za bardzo sensu i wiesz, na początek spokojnie te lakiery do paznokci gdzie tam możecie wygrzebać <laughs> bardzo łatwo.
przynajmniej można łatwiej zmieniać kolor dla zastosowania tego
Dokładnie. Także zapinam sobie tą główeczkę, ten hak imadełko. Pierwsze co to musimy przywiązać tą nić wiodącą do haka.
wiodącą.
Bardzo prosty sposób to robimy, owijając kilkanaście razy, jedziemy wzdłuż. Po prostu staramy się ten hak owinąć cały, żeby po prostu ten materiał, który będziemy przyczepiać dalej do, do naszego jiga, żeby po prostu się w miarę dobrze trzymał.
Chodzi, chodzi o to, że na przykład z powierzchni haka, która jest śliska, coś by mogło nam się wysuwać, a z nitki tworzymy podkład pomiędzy jedną warstwą a drugą nici będą umiejscowione pióra, tudzież sierść, co pozwala nam lepiej umocować pewne rzeczy.
Tak więc co ja tutaj pokażę? Oczywiście sobie nie wyjąłem wcześniej. Możemy też zastosować sobie lakier do paznokci. W... Na przykład ja stosuję lakieru do paznokci, niektórzy stosują tam o wiele bardziej wymyślne rzeczy, ale można sobie to wszystko utwardzić bardzo fajnie.
Można się na przykład posłużyć szelakiem, który jest tak bardziej profesjonalnym.
Tak, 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 bardzo fajnie. Dokładnie, ale na nasze potrzeby i tak dalej wydaje mi się, że lakier do paznokci jest zupełnie ok, wystarczającym. I teraz tak.
Można go stosować między warstwami dla stworzenia po prostu lepszego takiego fundamentu dla takiego jiga.
Bierzemy sobie takie piórko z marabuta, wyrywamy tutaj powiedzmy taką niedużą część. Będzie to, będzie to nasz ogonek tego jiga. Przywiązujemy. Ok. Długość tego ogonka mniej więcej sobie teraz możemy przesunąć, ustawić, bo też nie ma co, generalnie w zależności od wody, nie ma co przesadzać z tym ogonkiem, ale czasem różne odległości, różne, różne długości tego jiga warto tam sprawdzać. Obcinamy tutaj resztę, nadmiar tych piórek. Zawijamy, żeby się dobrze trzymało. I praktycznie już ogonek mamy. Teraz przyczepimy sobie tak jakby nasze uatrakcyjnienie, czyli flash.
Ja tutaj zrobię akurat z jasnego, żeby było fajnie widać. Żeby to się fajnie odznaczało przy czarnej takiej pijawce, to będzie bardzo dobrze wyglądać. A więc przyczepiamy ten flesz. Tak jak nie wiem, czy będziecie widzieć bardzo dobrze, ale wystarczą dwa takie włosy tego flesza w zupełności. Z początku pewnie Wam to będzie szło dość ciężko, ale jak to w miarę opanujecie, to już będzie ok. Czepiamy tego flesza. Ja tutaj obetnę, obetnę nadmiar, jeszcze potem to wyprostujemy. Następnie do naszego, do naszego jiga przyczepimy sobie tą lametkę, którą Wam pokazywałem. O, tutaj mam już ucięte, ucię, odcięty kawałek i go teraz wykorzystam. Przyczepiamy ją tak samo jak, e, jak piórka, czy... O, nie zawsze się udaje od razu, ale jest ok. Tą lametką, tą lametką będziemy sobie po prostu przewijać i robić sobie taką segmentację tej przynęty. Ja jeszcze tutaj zawinę trochę tego tułowika. O, jest ok. W dalszej części będzie nam potrzebny dubbing. Ja tutaj użyję czarnego dubbingu, takiego naturalnego z królika.
Dobrze, dubbing jest to...
No właśnie, opowiedz co, a ja po prostu sobie będę wyciągał, żeby to sprawniej.
Dubbing jest to materiał używany przez muszkarzy do, do tworzenia korpusu muchy najczęściej. Eee, sytuacja wygląda tak, że dubbingi mamy sztuczne i naturalne. Najczęściej dubbingi naturalne są tworzone z sierści królika. Eee, Im lepszy dubbing, tym ma więcej w sobie naturalnej sierści. Ogólnie z materiałami muchowymi wygląda temat tak, że e, ja osobiście preferuję i chyba Adam też się pod tym podpisze, że e, materiały muchowe naturalne, a nie sztuczne są zdecydowanie lepsze. Oczywiście mamy część takich, których nie występują w naturze i musimy, muszą być wyprodukowane sztucznie.
Które po prostu musimy kupić raczej. Tak.
Aczkolwiek jeżeli mamy w alternatywie zastosowanie surowca naturalnego, zawsze lepiej jest się nim posłużyć.
No jak widzicie, ja teraz nawijam ten nasz tułowik tego jiga.
Tak. Tworzymy korpus.
Tak, tak, dokładnie.
Ważną rzeczą podczas tworzenia e, korpusu muchy czy też jiga jest to, że powinno wyglądać to na tej zasadzie, że z tej części bliższej powinny być korpus powinien być grubszy, a zbliżając się do ogonka powinien być cieńszy. Czyli takie zachowanie naturalnego kształtu.
No, wiecie co? Tak, wiecie co, generalnie w waszym przypadku nie musicie się tym na początku przejmować, bo to, bo to nie o to w tym momencie, nie zaszkodzi po prostu robić tego w miarę, w miarę dobrze.
Ale nie zaszkodzi wiedzieć.
Ale
Dubbing na nić wiodącą nawijamy poprzez skręcanie.
skręcanie. Znaczy są inne metody, ale myślę, że to jak dla Was taka najprostsza, nie?
Można też rozdzielić nić, można też rozdzielić nić i włożyć ją pomiędzy jej włókna. Aczkolwiek to jest taka troszkę trudniejsza rzecz. Co ważne, dubbing warto dość dobrze nawinąć, aczkolwiek nie wolno go zbyt skręcić na nitce, gdyż wtedy tam ten jig będzie taki płaski, a po zakończeniu, jeżeli on nie jest tak bardzo mocno skręcony, fajnie jest sobie go wyczesać, to poprawia atrakcyjność, wygląd takiego jiga.
Tak, tak, dokładnie. Pamiętajcie, że bardzo fajnie, żeby to było kudłate. Generalnie, generalnie
Tak, bo wszystko, co odstaje w wodzie, zaczyna pracować.
zaczyna pracować, nie? I, i wtedy to bardzo fajnie, bardzo fajnie wygląda w wodzie.
Poprawiamy po prostu w ten sposób atrakcyjność.
Tak, tak, tak. Tu jeszcze troszkę dokręcę tego dubbingu. O, myślę,
Taki jig, jak teraz wykonuje Adaś, jest świetną przynętą na, na wiosnę.
to jest taki chyba najbardziej klasyczny wiosenny, wiosenna taka pijawka i myślę, że myślę, że bardzo dobra na każdej wodzie, powiem Wam szczerze, że się sprawdzi. Na wodach mętnych ją bardzo dobrze widać, na wodach czystych też ją bardzo dobrze widać, bardzo uniwersalna przynęta.
Na brudną i na czystą wodę.
Dokładnie, na, na każdy rodzaj wody.
To jest taki swoisty must have.
Jak, dokładnie, jak będziecie mogli sprawdzić, jak to dobrze widać na, na każdej wodzie, to zobaczycie. Teraz ach, zjadłem trochę nitek. <laughs> e, teraz dam sobie jeszcze, nie, teraz, przepraszam, teraz zrobimy przewijkę, a potem damy jeszcze troszeczkę marabuta. No, takie jigi też są bardzo fajne. Pamiętajcie, że o ile owijam całość w prawo, to jeżeli, jeżeli owijamy tą lametką i robimy segmentację, to robimy to w przeciwną stronę. Wtedy to się o wiele lepiej trzyma i o wiele lepiej, wydaje mi się, że wygląda.
Poprawia to stabilność tak jakby budowy.
I po prostu raz koło, raz, koło razu zawijamy tą lametką dookoła tego jiga. O, w ten sposób. Nie wiem, jak będziecie widzieć. Mniej więcej starajcie się zachować w miarę takie równe odstępy. Znaczy to nie jest ważne, jeśli chodzi o ryby, po prostu ta przynęta będzie lepiej wtedy wyglądać.
Jak będziecie chcieli pokazać koledze, co stworzyliście, to równe odstępy robią.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Ja tutaj zaraz zawinę to. O.
Tak, i w lametę wypuszczamy na zewnątrz, a spod spodu zawijamy ją nicią wiodącą.
Tak, tak, tak. Przyciskamy ją po prostu nicią. I już wystarczy.
Nadmiar odcinamy.
Nadmiar tutaj obetniemy. Nie musicie tego też robić bardzo dokładnie. Lepiej, żeby gdzieś tam odstawało niż nie. Teraz troszeczkę o taką szczoteczką do po prostu do rzęs. <laughs> Ja takiej używam. Lepszy jest generalnie rzep. Można troszeczkę tego jiga wyczesać, żeby był bardziej kudłaty.
Można kawałek rzepa przylepić na końcówkę patyczka od loda, nie wiem, można użyć starej szczoteczki do zębów.
Tak, tak, tak.
Teraz do tego jiga dodamy jeszcze troszkę marabuta, zrobimy mu taki grzbiecik z tych piórek, żeby był bardziej taki atrakcyjny. Tak jak wcześniej odrywamy kawałek, dodajemy sobie tutaj z góry taki mniejszy i tak jak wcześniej zawijamy. O, tutaj akurat tak nam się trochę, żeby się tak rozszedł po o całej tej główce, to będzie fajnie. Dobra, jest. O, myślę, że spoko. Obcinamy nadmiar. I myślę, że też damy tutaj jeszcze dwa włosy jakiegoś flashu. A nie, tutaj wyciągniętego, ale spoko. Troszkę się zwija. Myślę, że to też bardzo fajnie uatrakcyjni tą przynętę.
My zaczęliśmy używać jigów z dedykacją na pstrągi, aczkolwiek dobrze Wam się powinny sprawdzać również na przykład na okonie, gdyż mają dobrą pracę.
Tutaj troszeczkę to skrócimy. O, wszystko razem z piórkami. Myślę, że będzie ok. Nawet jeszcze moglibyśmy to skrócić, ale... Dobra. O, zrobimy sobie w takich dwóch długościach. Ten ogonek też z tyłu trochę wyrównamy. O, tyle spoko będzie wystarczało. I teraz dodamy do tego, do atrakcyjnienia tej przynęty jeszcze troszeczkę spektry, ale naprawdę bardzo niewiele.
Spektra jest takim rodzajem bardziej, to jest syntetyczny dubbing, taki bardziej świecący.
Tak, dokładnie. Żeby ta przynęta, mimo tego, że jest bardzo naturalna, żeby gdzieś tam po prostu tak, ten kołnierzyk stworzyć z tej spektry.
Ten kołnierzyk stworzyć.
Tak samo ją nawijamy. Myślę, że dość prosto. Nie jest nam potrzebne bardzo dużo tej spektry, ale po prostu jeszcze troszkę może dodam. O, tutaj ją położę. O, spoko. Teraz kolejna sprawa. Żeby zakończyć całą naszą pracę, żeby ten jig był już powiedzmy skończony, musimy wykonać węzeł.
Musimy wykonać węzeł.
Jeżeli chodzi o węzły, są do tego finishery, znaczy takie przyrządy, które są po prostu do zakończania takiej nici.
Tak.
Ja to w tej chwili wykonam ręcznie, gdyż nie wiem, lepiej mi się to robi <laughs> w tym momencie. Może przy robieniu much gdzieś tam korzystam z tych finisherów, ale tutaj myślę, że wystarczająco można sobie poradzić ręcznie, żeby w mętliku. I do tego dodamy troszeczkę, posmarujemy tą nić troszeczkę lakierem, żeby to wszystko się utwardziło fajnie.
O, troszeczkę tego lakieru na nić, w pełni wystarczy.
Lepiej na nic niż smarować później główkę i tak dalej, gdyż
Tak, ja to po prostu, ja to po prostu gdzieś tam o, obracam w ten sposób kilkakrotnie. A, myślę, że wystarczy. Zaciągam i jest gotowe. Jeszcze obetniemy. Wyczeszemy troszeczkę tą spektrę, żeby, żeby ten jig był bardziej taki naturalny i kudłaty. Słuchajcie, nasz jig jest już skończony. Jak widzieliście, praktycznie, e, praktycznie bardzo szybko nam to poszło. E, jeżeli chodzi... Tak jak już mówiłem, nie przejmujcie się tym, że te jigi może nie będą wam najpiękniejsze wychodzić, nie o to chodzi. To ma zaimitować żywy organizm. Teraz chcieliśmy wam w takich prowizorycznych warunkach przedstawić mniej więcej, jak to w wodzie wygląda, jak to się zachowuje. No nie mamy w tej chwili nic innego, tylko taką miseczkę z wodą. Ale myślę, że będzie w miarę dobrze widać, jak ten jig się zachowuje w wodzie. Ja tutaj go przywiązałem do takiej nitki, żebyśmy mogli go zaprezentować. To chwilę potrwa, zanim on nasiąknie. Ja go włożę do wody. O, widzicie, że z początku, z początku te pióra muszą nasiąknąć. Tak jak już wcześniej mówiliśmy w jakichś filmach, że e, ważne jest, żeby tego jiga dobrze namoczyć. Ale tak jak, tak jak widzicie, te pióra z marabuta są na tyle spoko, że bardzo małe drgnięcie albo po prostu ruch tego jiga i praktycznie praca nam sama powstaje, nie?
to już zaczyna. One ładnie falują.
Jeżeli o, widzicie, jeszcze powietrze z niego wychodzi, także on jeszcze nie nasiąkł, ale zobaczcie, jak, jak naprawdę naturalnie to wygląda. Wyobraźcie sobie, nie wiem, jakąś pijawkę, yy, czy jakiegoś, powiedzmy, in, innego, in, innego robaczka, czy coś tam, który, powiedzmy, porusza się w tej wodzie. Naprawdę ta przynęta, jeśli chodzi o pstrągi, daje nam bardzo duże pole do popisu. Możemy, nawet kładąc ją po prostu na dnie, zobaczcie, że te włosy się cały czas unoszą i wystarczy delikatny prąd wody, żeby generalnie zaimitować jakiś żywy organizm, nie?
Przy zatrzymaniu w nurcie te w, generalnie piórka też zaczynają falować równie z wodą.
Także wiecie.
Nie, nie stoją w miejscu po tym, jak już nasiąkną.
Dokładnie. A tak jak widzicie, że te dodatki, które żeśmy dali, czyli te flesze, nie za dużo ich jest, ale myślę, że jakoś tam będzie widać na kamerze, jak ładnie odbijają do światła, nie? Jeżeli, kurczę, promienie słońca na niego padną, czyli mimo to, że on jest w takim naturalnym kolorze, powiedzmy jakiejś tam czarnej pijawki, to ma jakieś tam elementy, które wabią rybę, nie? A nie są, nie są jakoś bardzo przesadzone, nie?
Dodatkowy połysk.
Iż przy delikatnym podszarpywaniu, czy nawet zwykłym prowadzeniu, ten jig bardzo fajnie się zachowuje, te pióra po prostu, ten, ten, ten puch się no bardzo, bardzo naturalnie zachowuje. I myślę, że między innymi dlatego te przynęty, czyli jeśli chodzi o jigi, są w miarę skuteczne.
I dobrze działają nawet na wodach, wiesz, przełowionych, nie? Gdzie po prostu bardzo dużo przynęt widziały, bo ten, ten, mm, ta imitacja wygląda naturalnie bardzo po prostu, nie?
Większość wędkarzy, większość wędkarzy mimo wszystko łowi na bardziej konwencjonalne przynęty, a tu jest taka miła alternatywa, którą niedużym kosztem możemy sami stworzyć.
Y Tak, tak. Bo tak jak już mówiliśmy, może tych jigów nie robimy w tym momencie jakichś super rewelacyjnych, nie? Staramy się gdzieś tam dopiero od jakiegoś czasu próbujemy te przynęty robić, ale naprawdę uwierzcie nam, że to nie o to do końca chodzi, że to, co się powiedzmy podoba nam, nie do końca musi się podobać rybom, czyli nie musicie tego robić naprawdę bardzo ładnego, a wystarczy po prostu, żeby w miarę dobrze to było przywiązane i wtedy te pióra już działają generalnie, nie?
Nam,
I myślę, że nie przesadzajcie z kolorystyką, nie? Raczej tutaj, tutaj raczej myślę, że warto zachować naturalny kolor, nie?
jeśli mówimy o pstrągach, jeżeli nie wiem, by, chcielibyście zachować dla, nie wiem, tą przynętę bardziej pod okonia czy coś, zawsze możecie stworzyć coś bardziej kolorowego, tak jak tutaj widzicie, mamy też bardziej kolorowe pióra, które też dają radę świetnie w tym do użycia.
Tak, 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 dokładnie. No to już o wiele bardziej, dokładnie, dokładnie.
E, zrobienie dzisiejszego filmu zajęło nam troszkę więcej czasu niż myśleliśmy, że nam zajmie, więc e, ja swojego jiga pokażę w drugiej części tego filmu, żeby was już nie zanudzać dzisiaj. Natomiast co, jeżeli uda wam się zrobić jakiegoś jiga, przyślijcie nam zdjęcie, a jeżeli uda wam się zrobić jiga i złowić na to rybę, to już nalegamy.
Koniecznie przyślijcie. <laughs>
Zresztą miło się pochwalić złowioną rybą na własną przynętę.
No proste, my na tej samej zasadzie zaczęliśmy te jigi robić, bo to sprawia o wiele większą frajdę, jeżeli łowimy te ryby na swoje przynęty niż na jakieś tam przynęty kupowane w sklepie, nie? No i większa motywacja, nie? Nie tylko do łowienia tych ryb, ale także do wykonywania takich przynęt. A myślę, że to są na tyle nieskomplikowane przynęty, że naprawdę możemy się wysilić i coś takiego zrobić, nie? Nie są to woblery, blachy czy coś, gdzie to wymaga o wiele tam większej inwencji, czy jakiegoś zaplecza, nie?
Dla muszkarzy, no, dla muszkarzy częścią łowienia ryb jest robienie własnych mułów.
Samo robienie przynęt, dokładnie.
Znakomita większość robi to. Teraz u nas, nie wiem, w dziedzinie spinningu coraz więcej osób zaczyna robić własne przynęty, ale w porównaniu do muszkarzy dalej jesteśmy mocno z tyłu.
Tak, coraz więcej. <laughs> No niestety. No ale to troszkę inna kultura i tak dalej, nie?
No.
Także jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, myślę, że kończymy, nie? Pamiętajcie, że jesteśmy na Facebooku. Na...
Zachęcamy do aktywności.
Dokładnie, że, że cały czas jesteśmy na YouTubie, co piątek jest nowy film. Chcemy, żebyś, żebyście byli cały czas z nami, nie? Pamiętajcie o akcji przysyłania nam zdjęć z rybami. To bardzo fajna sprawa. Eee, Co jeszcze? No subskrybujcie nasz kanał jak zwykle.
Za lajki też będziemy wdzięczni.
Za lajki też będziemy wdzięczni. Piszcie komentarze przede wszystkim. Właśnie słyszeliśmy, w jakim, znaczy napisaliście między innymi w komentarzach coś o tam po prostu o robieniu jigów, o robieniu swoich przynęt, więc staraliśmy się coś tam Wam pokazać mniej więcej, jak my to robimy bardzo prostymi środkami i myślę, że nie muszą to być jakieś super wyjątkowe przynęty, wystarczająco, żeby po prostu działały.
Jeżeli, wiecie, przyczepicie to piórko do tego haczyka w ten sposób, jak pokazaliśmy, ono będzie falować, będzie pracować, to już daje szansę złowienia ryby.
Może to wyglądać o wiele lepiej albo o wiele gorzej, to już zależy od Waszych umiejętności. Ważne jest, żeby działało po prostu. Nieładne przynęty łowią ryby, tylko skuteczne. Niestety taka jest prawda. Czyli tak na dzisiaj to chyba kończymy. <laughs> Trzymajcie się i pamiętajcie, że jesteśmy co piątek. Nara.
Dzięki.
By być z filmami na bieżąco, kliknij subskrybuj.